Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale poopowiadamy sobie troszeczkę o, yy, o podsumowaniu ogólnie tych pięciuset subskrypcji na moim kanale, bo właśnie wczoraj je wbiliście i w sumie yy, dzisiaj wrzuciłem specjalik. Specjalik był oczywiście o motorotach, czyli o czymś, czego się pewnie nie spodziewaliście, ale o tym za chwileczkę, tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Tak więc y, jutro albo pojutrze, w zależności od tego, kiedy to wrzucę, bo może pojawić się jeszcze coś dzisiaj na przykład, jakaś paczuszka z dwóch, na które czekam, więc jeżeli jakaś będzie, no to ją otworzę na odcinku, to też dzisiaj nagram i wrzucę właśnie albo jutro rano, albo pojutrze, albo po pojutrze. Ogólnie chodziło mi o to, że, mm, że mówiłem Wam, że jakby nie przewiduję odcinków yy, przez ten taki długi weekend, no bo jakby y, to jest Boże Ciało, piątek, sobota i niedziela. Mm, I mnie wtedy nie będzie, bo jadę akurat w góry na taki wyjazd rodzinny. Tak więc ogólnie tam nie będę nagrywał filmów. I jeżeli właśnie teraz, dzisiaj jeszcze jakiś nagram, albo właśnie wczoraj nagrałem, o czym też Wam zaraz powiem, no to go po prostu wrzucę, ale wiedzcie, że nie <laughs> nagrywam go w tym czasie. Y, Ogólnie rzecz biorąc, wczoraj nagrałem opening card z Ninjago i dzisiaj, znaczy dzisiaj, no nie dzisiaj, <laughs> jutro go wrzucę. Dzisiaj chciałem go wrzucić, ale dobiliście te pięćset subskrypcji, więc wrzuciłem ten specjal. A jutro właśnie y, zobaczycie sobie najprawdopodobniej jutro ten opening card. Y, no i co, no ogólnie tam też mówiłem kilka rzeczy, które już teraz nastąpiły, czyli mówiłem, że jeżeli dobijecie pięćset subskrypcji, to zrobię coś tam. I ogólnie mówiłem o tych pięciuset subskrypcjach, żeby się, żebyście je dobili, yy, ale to już zrobiliście, a ja nie będę drugi raz <laughs> nagrywała tego samego, bo nie da się po prostu drugi raz jakby spakować te same karty do opakowań. Znaczy, niby można, ale jakby ja już to wrzuciłam, a po drugie byłoby to absurdalne, robiłbym was po prostu w konia. Yy, ale co wam obiecałem w tamtym odcinku? Obiecałem wam, że, że jeżeli dobijecie pięćset subskrypcji właśnie do dzisiaj, czyli do wczoraj, kiedy <laughs> nagrywałem, a to zrobiliście, no to spalimy sobie albo zrobimy coś złego właśnie z, właśnie z tą kartą, tak jest. Jest to karta Mega Avatar Harumi, która trafiła mi się już pięć razy w saszetkach i tak ją nienawidzę. O ile samą figurkę bardzo lubię Harumi z tego sezonu dwunastego, naprawdę jest świetna, to tej karty po prostu nie znoszę, naprawdę nie znoszę tej karty, ponieważ miałam już ją pięć razy, więc obiecałem wam, że coś z nią zrobię. Yy, no i dobra, no i pomyślałem, że mm, możemy ją przeciąć na pół, no bo palić nic nie będę, bo jestem sam w domu i nie chcę, żebym, żebym tu zginął, nie? Ale ogólnie to y, coś z nią zrobimy, jeszcze nie mam tego pojęcia co. Może dam ją do zamrażarki? I w sumie co się stanie z kartą w zamrażarce? Zaraz zobaczymy, ale najpierw ją przetniemy na pół.
No i teraz macie funny card. Wiem, że mogę wam ją rozdać. <laughs> Uciąłem jej głowę idealnie, nie? Wiem, że mogę wam rozdać tą figurkę, yy, znaczy tą kartę ogólnie, ale już jakby to zrobiłem dla innej osoby, dla Freak Brick, yy, który mi przesłał paczkę, ja mu jem, ja mu jemu, patrzcie, i ja jemu. Yy, tam też mu dałem tą kartę, nawet w dwóch <laughs> sztukach, bo mi się potem przypomniało, że tak zrobiłem. Ale ogólnie yy, moja paczka do niego jeszcze też nie przyszła i właśnie jego paczka do mnie też. I wymieniłem się jeszcze figurkami z Szymonem Miklocki, tak więc na jego paczuszkę też czekam, więc dwie paczuszki pewnie będą, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, nie? Tak, yy, uciąłem jej też włosy. No dobra, zaraz zrobimy coś z tą kartą, ale najpierw podsumowanie pięciuset subskrypcji. Tak więc z całego serca dziękuję Wam za te subskrypcje. Dziękuję Wam za te pięćset subskrypcji, teraz już chyba pięćset jeden na pe-, jeżeli dobrze widzę. W tym czasie jest pięćset jeden. Ktoś mi może właśnie urżnąć te subskrypcje, bo już tak było, że dzisiaj właśnie ktoś mi zabrał dwie i musiałem posiedzieć na grupie na mesie, żeby mi dali, yy, żeby mi dali dwie subskrypcje. Ktoś mi tam dał jeszcze jedną, więc już miałem trzy. Ale ogólnie rzecz biorąc, no tak więc nie róbcie sobie takich jaj, nie? Ja już wrzuciłem jakby specjal, ale czemu mi odjęliście subskrypcję? No miałem pięćset i, i ten, i potem patrzę, mam cz-, równo czterysta dziewięćdziesiąt osiem, tak więc dwie osoby mi już zabrały. Może zrobili to specjalnie, że a, wrzucił specjal za pięćset, to teraz mu odejmiemy dwie, będzie miał czterysta dziewięćdziesiąt osiem, to będzie dziwnie wyglądało, bo nie ma tych pięćset. No tak, ale ogólnie rzecz biorąc, to nie róbcie tak, błagam. Tak więc chciałam Wam podziękować za tę subskrypcję. Mm, jeszcze tyle samo i <laughs> będzie, i będzie ten, i będzie tysiąc, tak więc liczba, na którą najbardziej czekam. Ogólnie yy, trzy liczby, na które najbardziej czekałem, to sto subskrypcji, yy, później właśnie pięćset, to się udało, i tysiąc subskrypcji właśnie teraz po nie lecimy. Jakby specjalne na inne subskrypcje też były, ale y, i tak długo nie czekałem, no bo jednak sto, pięćset i tysiąc to są chyba, chyba trzy najlepsze liczby subskrypcji takiego małego youtubera. No i dobra, no y, ogólnie to chciałam Wam jeszcze raz podziękować za tę subskrypcję i, mm, i właśnie Kamikowi Ninja za zrobienie mi, za zrobienie mi banera, to już wam, to już mu w sumie dziękowałem. Y, i jeszcze, i jeszcze awatar mam ogólnie od pracy konkursowej innego z typów, y, właśnie, który wygrał ten konkurs, ale naprawdę mi się ten, y, ta praca spodobała, więc ustawiłem ją sobie na awatar. Okej, a jeżeli chodzi o awatar, no to właśnie tą awatar Harumi, tą kartę yy, teraz damy do zamrażarki, znaczy najpierw ją damy do wody, do miski i potem damy ją do zamrażarki i tak, nie wiem, za godzinę, dwie, zobaczymy, co się z nią stanie.
Trochę to szalone, może bez sensu, ale trudno. Weźmy sobie tutaj <laughs> miskę. Nie wiem, co się coś się stanie z miską w sumie szklaną. No to weźmy sobie moją starą śniadaniówkę. Lepiej śniadaniówkę niż miskę, bo nie wiem, co się stanie z plastikiem pod, pod wodą. Znaczy pod wodą to nic chyba, ale w zamrażarce może się coś stać, czekajcie. Tak więc wolę nie ryzykować, no ale okej. Napuśćmy sobie tutaj zimnej wody, żeby to się jeszcze szybciej zrobiło. Nie wiem, czy jakikolwiek youtuber kiedy tak, kiedykolwiek robi coś takiego dziwnego, no ale okej. Zamoczmy sobie tę kartę, oczywiście ona będzie teraz mokra, no bo zamoczymy ją sobie. I teraz tak, przykryjmy, <laughs> przykryjmy tą śniadaniówkę. Będę miał lodowatą śniadaniówkę. Trudno, czego się nie robi dla fanów. I dla fanów też. Dobra. Zamrażarka, żebyście nie myśleli, że was okłamuję. O, kopytka. I tak. Co to jest w ogóle? Wow! No i dobra, tak więc niech to się tam robi. Tak nie wiem, za godzinę, dwie tutaj wrócę i zobaczycie, co się z tym stało. Okej, no minęło dokładnie godzina, nastawiłem sobie budzik, więc idziemy sprawdzić, co się stało z tym, z tą kartą w zamrażarce. Mam nadzieję, że coś się z tym stało, bo zaraz mam lekcję i nie chcę, żeby po lekcji to trzeba było sprawdzać. No nie, no to dalej jest wodą. Czemu? To się ma jakoś inaczej zrobić? No to się tutaj się, tutaj się działo dokładnie godzinę i nic się z tym więcej nie stało. No zobaczmy to jeszcze, ale tu w ogóle coś kapło i to, tam, to zamarzło, a czemu woda w środku nie zamarzła? No nie wiem, nie jestem jakimś jakimś szefem kuchni, chociaż po prostu szefem zamrażarki. Czekajcie chwilę. No tak to mniej więcej wygląda. Nasza karta się strasznie skrzywiła i... O kurde, ale zimna woda. O, woda jest zimna, ale jakby nie stała się lodem. No patrzcie, <laughs> co to jest teraz. No ale, no cóż, no nie będę tutaj czekał dłużej. Może wyleję trochę wody i wsadzę to jeszcze raz i tak mniej więcej za godzinę, jak skończę lekcję, to jeszcze raz wam pokażę. Zimno, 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 pokażę. Yy... <laughs> Wylejmy sobie tutaj. To zostawmy tylko trochę. Bo kurczę, no chciałabym, żeby to się tak zamarzło. Wiecie, wiecie, wiecie o co mi chodzi chyba, nie? No chyba że zrobimy coś takiego. Tylko nie wiem, czy, to my, czy ja tutaj to mam. Jak mam, no to fajnie. Jak nie, no to nie <laughs> fajnie. No bo chciałabym zobaczyć, w ogóle się wytrę. Chciałem zobaczyć, czy mamy te do robienia tego kostek do lodu, nie? To wtedy by było lepiej. Tu jest mięso. To nie. Recenzja zamrażarki. Jest! Dobra, mamy kostki. Yy, zrobimy coś takiego.
O, lody. Zrobimy coś takiego, że <laughs> te karty damy tutaj. Wepchniemy je tu, o, tak. Wepchniemy je tu. Tak jest, jedna. I tutaj druga. Znaczy druga, no to są te karty, te same karty, tylko ogólnie chodziło mi o to, że ten, no, wleję tutaj wodę i czekajcie, bo nie mam gdzie postawić telefonu. Okej, jestem z powrotem, zamoczyłem to tutaj i teraz tak. Otwórzmy <laughs> zamrażarkę i włóżmy to z tą wodą tu. I teraz, żeby to się nie wylało, błagam, żeby to się nie wylało. O, jest, dobra, mamy to tam. I za godzinę, dokładnie po lekcji fizyki, wrócimy tutaj i pokażę wam, co się z tym stało. Minęło dziesięć minut, postanowiłem, że jeszcze sprawdzę przed lekcją, co się z tym stało przez dziesięć minut, a potem zobaczymy po godzinie. No, coś tam, coś tam się już dzieje. Jeszcze ktoś... Ten już jest prawie cały zamarznięty, ten jeszcze zamarza. Więc zostawimy to sobie jeszcze tak na pół godziny, no albo na godzinę, no bo w sumie za godzinę kończy mi się lekcja. Tak więc no, do zobaczenia. No siema, jestem właśnie po lekcjach, troszkę może mnie źle słychać przez to, że mam maseczkę teraz na sobie, ale mam za dziesięć minut autobus, więc lepiej się sprężyć. W ogóle jadę, o siema, to ja. No. Jadę do babci, więc jakby, jak to oglądasz, to pozdrawiam się babciu. Dobra, zobaczmy, co się z tym stało w ogóle. Ja chciałem tą maskę, bo ona jest masakryczna. I okej, no z tego co widzę, <laughs> stało się to, co chciałem. E, tylko teraz tego nie wyjmę. <laughs> Ojoj, no to przypał. E, ogólnie rzecz biorąc, chciałem, żeby to się stało kostką lodu. Tylko może być taki mały problem z wyjęciem teraz tego z powrotem. <laughs> Co ja zrobiłem? E, czekajcie. Jest, udało się, wycisnąłem to i zobaczcie. Jest ten efekt, który chciałem. Zrobiłem z tego lód po prostu. Tak więc teraz do śmietnika. I jadę do babuszki, tak więc ja wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Dzięki za te pięćset subskrypcji, naprawdę. Już nie będę robił takiego podsumowania stoliku, bo tutaj już ogólnie mam, bo ja to Giga, Klockozaura i tak dalej, ogólnie już postawiłem tutaj to. Albo dobra, zróbmy coś takiego, żeby było klarownie. Tak więc dzięki i cześć.